Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Grażyny i Haliny, a dokładnie odcinku trzecim. No i pewnie myślicie, nie, nie dotrzyma obietnicy, przecież on nie zbierze tyle gemów, kurde. 30 gemów potrzebuje. A to się wami dzisiaj mogę jakoś zainteresować, bo mam 61 klejnotów i jest oferta specjalna za 49, więc dzisiaj sobie to kupimy. Jest taki fajny Max, ale go nie kupimy. No więc co? Wczoraj gram sobie tak wieczorem. Mówię, zbiorę sobie te gemy. No i jest. Brawl Boxik, 5 klejnotów. Może zagrajmy Pamką na starcie Oko Cyklonu. Ojej, oj, co tu się dzieje? Lagi są? Przepraszam was bardzo, ale to jest jakieś... Nie, co się dzieje? Jany, ludzie, ludzie. Zastopuję na chwilę, ok? Czytaj ponownie. Oj, coś tu brzydkiego się zrobiło nam. Nie. <laughs> Dobra, trzecie miejsce jest tu. Moja nieaktywność to spaprała. No dobra. Grażyna. Miejmy nadzieję, że już takiego czegoś nam nie będzie. O, jest Halina. To chodź, jedna żubrówka. Ty idź po te dwie, a ja pójdę po tą jedną. O, jak tam chcą kolejne. A że Janusz jest chytry, to mu tego nie zbiorę.
Trzy żubrówki. A, wychleję to. Janusz musi się nauczyć, że tylko takie rzeczy jak wódka to nie tylko dla niego. O nie, z Afryki. Momo. Ej, słaby gracz. Słaby gracz Haliny. Wszyscy piszą, uwaga na Haliny. To nie mówię, nie bójcie się Halin. One są bezpieczne. Wróżbicielka jakaś. I pan policjant. Mam się spodziewać po takim czymś. Ma 4 żubrówki. Policjanci. Pamiętajcie, każdy policjant chleje. Jak się zapyta jakiś was policjant, czy piliście, to się spytaj, a ty to nie? To jest dobry sposób, jak zrobić policjanta. No każdy pan policjant wam powie, nie wolno pić za kierownicą. No a jak on sam pije tymbarka za kierownicą, no to przepraszam. To co, zwykli ludzie mają inne zasady, kurde, drogowe? Jakieś przepisy się zmieniły, czy co jest? No, pamiętajcie. To naprawdę takie rzeczy, jak wam policjant powie, nie pij, no to co, nie można pić, kurde? Dobra, weźmy pana policjanta może na zadymę, bo już naprawdę na tym starcie już nie mam, nie mam, jakby to powiedzieć, czego. Nie mam już chęci na tym grać. <gasps> Afrykanin! No nie, komornik! <gasps> Komornik, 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 tak, zabiłem. Zabiłem czarnego.
Ale słaby ruch komornika. Kurde, próbował zarazić mnie tymi kredytami. Kurde, oprocentowanie, RRSO jakieś, kurde, wymyślają. Procenty, kurde, spłacisz, trzeba spłacić więcej. Nie, tam. Kurde. No. Można, można. Jaki niedobry komornik. Prawie bym go zabił, bym nie musiał spłacać. O, jaki dobry ruch. Taktyczny, jak w warcabach. Jest. Dobra. Jak widzicie, takie odcinki są bardzo spoko. No podaj mi, kurde. <gasps> Komornik! Uważajcie, tam jest ten komornik brzydki, ten... Ech. Łech, łech, łech. No. Pan dynamicik jest. No jakie bambole, nie? Wiecie, jak on mnie wnerwił, kurde? No. Uczciwość musi być po naszej stronie. Mimo że granaty wzięli.
I teraz takie coś. Jeśli ktoś z Was chce wziąć udział w konkursie o jednego Big Boxa. Dlaczego Big Boxa? Bo to będzie już w następnym odcinku. Żeby dostać się do konkursu, trzeba mnie tylko zalajkować, napisać komentarz, co sądzicie o Grażynach i Halinach. Najlepiej, żeby był śmieszny, bo to o to w tym chodzi. Najśmieszniejszy komentarz wygra. Ale dlaczego trzeba mnie zalajkować? No właśnie. I zasubskrybować. Jeśli ktoś już subskrybuje, no to już musi tylko zalajkować. A no właśnie, no bo tylko ci, którzy zasubują, będą brali udział. A jeśli ktoś po prostu napisze śmieszny komentarz, nie zasubskrybuje mnie, no to no trudno. Wygrana przeleci mu koło oka, nie? Więc jest tu Mariusz, Orzeł i pan Elektryk. Mariusz tu najlepszy jest. No, znowu nieładny laczek. No, co tu się dzieje? Jaka tu msza się odprawia? Okej, 11 minut jest filmu, więc jeszcze chwilę nagramy. I myślę, że następny odcinek może z Pokemonów byśmy nagrali. Nie wiem, to jak wy chcecie, bo naprawdę mi obojętne to jest, czego byśmy nagrywali. Jakbyście chcieli na przykład jakąś inną grę, farming może, no nie wiem, no. 18, 14, 16, ja tam w takie rzeczy mogę zainwestować. Nie, no bo padnę ze śmichu. Widzieliście to? Dobra, no to myślę, że już możemy otworzyć mega skrzynkę jeszcze raz. Jeśli ktoś z was chce, nie wiem, wygrać takie coś, no to musi zrobić tylko, no takie bardzo małe coś. Subskrypcję i lajka. Bo bez lajka to tak naprawdę przeleci wam to przed nosem. Ale tak jak mówiłem, trzeba zasubskrybować, dać lajka i oczywiście napisać fajny komentarz. Okej, oferta już jest zakupiona. Teraz tylko życzcie mi szczęścia. No nie, nic nie będzie. 3 klejnoty, no taki trochę średni ten mega boksik. Konto mi bardzo zbidniało. Ale no też trochę mi wymaksowało postacie, więc nie mogę mówić, że jest tu jakiś strasznie słaby. No i mam nadzieję, że z tego już coś wypadnie. Jak nie... Aha, dobra, jeszcze wam zagram parę gierek. Myślę, że taką jedną gierkę możemy sobie jeszcze zagrać. Dobra. No to za tyle. Grażynką. I będę się z wami żegnał. Dwa panie, dwóch elektryków jest tu. Komornik i sąsiadka moja, sąsiadka Granny. O, komornik. Dobrze się da. Ojej, ile ona tu będzie to działo biło, kurczę. Marchewkami niech napełni je, no to w sumie do brzucha Janusza to by mogło lecieć takie, tylko żeby tu były, wiadomo, marchewki, a nie kurde jakaś sól, żeby oczy, kurde, zaschły do końca życia.
Coś czuję, że tą grę przegramy, bo 64% już mniej, ale i tak. No proszę zobaczyć, jakie to patologia, nie? Nie. Ten komornik w ogóle nie wie, co to Brawl Stars. Nie wie, co to Grażyny i Haliny na 100%. Nie ogląda mnie. Kurde, nie wie, że się bierze komornika, a jak się nie ma, no to się bierze nastolatka. Byle jakiego, byle ładnego. Nie, nie ma już szans. To jest prawie 2 minuty. A my się bierzemy nie za tą sąsiadkę, a za tą sól. To jeszcze gorzej to wyjdzie. Nie. 2400. Dobra, ona już ucieka, nie? Ona już ma wygraną. Więc tak, zalajkujcie ten odcinek po pierwsze. Po drugie, dajcie suba, napiszcie komentarz. I radzę wam szybko to robić, bo nagroda będzie już w następnym odcinku. Tak, zakupię gemy. Zakupię gemy i jeśli wy po prostu nie chcecie tego, no to trudno. Ale jeszcze raz wam to przypomnę. Jeśli chcecie to dostać za darmo w tym konkursie, bo będą droższe konkursy, to coś, no to musicie się śpieszyć. No i teraz, jeśli z tych 4 skrzynek chociaż coś mi dropnie, no to będę bardzo szczęśliwy. I odcinek będzie bardzo fajny. No więc ostatnia skrzynka mi została. Jak z niej nic nie wypadnie, no to już trzymajcie kciuki. Nic. No więc ja was żegnam. Trzymajcie się. Pa!